Trwa kampania wyborcza, więc lepiej zostaw kandydatów w spokoju. A przynajmniej ich wizerunki, które wiszą na płotach, słupach ogłoszeniowych i billboardach. Czy wiesz, co grozi za usunięcie bądź zniszczenie plakatu wyborczego? Plakaty są stałym elementem kampanii politycznych, a ich ilość na naszych ulicach drastycznie wzrasta w okolicach wyborów. Ale czy plakat z nielubianym kandydatem możesz zniszczyć bądź usunąć bez konsekwencji prawnych? Nie. Za takie działanie może grozić Ci kara grzywny nawet do pięciu tysięcy złotych. No dobra, ale co zrobić w sytuacji, kiedy taki plakat zawisł na Twoim płocie bez Twojej zgody i bez Twojej wiedzy? Czy wówczas możesz go usunąć w sposób dobrowolny? Jeśli chcesz popełnić wykroczenie, to tak. Natomiast jeśli chcesz postąpić zgodnie z prawem, to nie powinieneś tego robić. W takiej sytuacji powinieneś zgłosić ten fakt właściwemu komitetowi wyborczemu i wezwać go do usunięcia plakatu. Nawet zdjęcie plakatu z Twojego ogrodzenia i jego oddanie w stanie nienaruszonym może stanowić wykroczenie. Niezależnie od poglądów politycznych, szanujmy zasady demokracji i przepisy prawa, nawet wtedy, kiedy nie do końca szanują ich przedstawiciele komitetów wyborczych. Nie zgadzasz się z kimś? Idź na wybory i oddaj ważny głos. To najlepszy sposób, aby wyrazić swoją opinię. Masz wątpliwości co do legalności konkretnego plakatu bądź billboardu? Zgłoś to do odpowiedniego urzędu. W tej sytuacji nie warto brać sprawy, a w zasadzie plakatów w swoje ręce, bo możesz ponieść za to surową odpowiedzialność. Po więcej takich informacji koniecznie zostaw obserwację i daj znać w komentarzu, czy słyszałeś w tej kampanii o sytuacjach, w których plakaty wieszane były w miejscach do tego nieprzeznaczonych bądź w sposób całkowicie nielegalny.